Witajcie, witajcie moi kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem dotyczącym mojego ukochanego faceta. Jest to czytanie, które będzie od jedenastego maja do końca miesiąca. Co się będzie u nas działo? Jak się sytuacja będzie rozwijać? Co u niego słychać lub co u niej słychać? Bo to jest również dla Was czytanie, moi drodzy panowie. Więc co? Zaczynamy, nie będziemy tego przedłużać już. Jak zwykle wyciągamy moje czytanki, jak ktoś mi e, powiedział ostatnio, czyli e, kartę wizji. Patrzcie, jaką, jaka ona jest piękna. Tej karty jeszcze nie mieliśmy. Nigdy. Facet, mężczyzna ma zasłonięte oczy. Nie wie, czego dotyka. Może koncentruje się na pracy nad sobą. Wszystko, co on ma zawieszone tutaj, są to symbole ochronne. Wszystkie symbole, jakie poznał w czasie swojego rozwoju. Zobaczmy, co jest napisane w księdze. Przekonania, wiara. Wiara musi być kierowana jakimś powodem. Kiedy wiara staje się ślepa, umiera. Koncepcja tej karty jest podobna do zaproponowanej w kartach wiary pochodzących z innych talii tarota. Wybór religijnych symboli reprezentuje gamę wierzeń. Ironią tej wspólnej cechy jest, yy, ironia tej wspólnej cechy jest tragiczna. Mimo wielkiego cierpienia uwikłanego w y, ich imię, religie mają wiele do y, odpowiedzenia. Opaska na oczy może reprezentować ślepą wiarę, jaką religie generują dla swoich zwolenników, ale ślepota przedstawia często też ślepą wiarę w innych. Czyli co? Już od samego początku um, karty chcą nam powiedzieć, żebyśmy nie wierzyły ślepo we wszystko, co się dzieje, ponieważ nie możemy być tak, jak um, ludzie wierzący, którzy wierzą bez, bez praktycznie wątpliwości e, w swoją religię, co jest piękne, dlatego że w gruncie rzeczy trzeba coś, w coś w życiu wierzyć. Każda religia jest piękna, każda jest praktycznie oparta na tych samych wierzeniach, troszeczkę inaczej nazwana, ale bardzo wielu ludzi niestety wierzy ślepo we wszystko, co zostanie im powiedziane. I właśnie ta karta ostrzega cię, żebyś nie wierzyła we wszystko ślepo, bez zastanowienia, tak? Żebyś um, otworzyła te oczy czasami i nie tylko poprzez dotyk i poprzez ustalone schematy um, kierowała swoim życiem.
Dobrze. Co nam mówią anioły? Chemia się zgadza. Istnieje bardzo silne, magiczne przyciąganie między wami. Nie wiem, co on chce ci powiedzieć, to może zostawimy sobie na koniec. Co jest w twojej głowie, moja droga lub mój drogi? Zobacz, ty jesteś przekonana o tym, że związek, który cię łączy z mężczyzną, w którym jesteś zakochana, jest związkiem karmicznym. Ty wiesz o tym, że to nie będzie łatwy związek. Ty wiesz o tym, że macie... Ty wiesz to po prostu, myślisz o tym, tak? Że macie jakąś drogę do przepracowania. Zastanawiasz się, dlaczego cię to spotkało, co powinnaś zrozumieć. Boisz się, żeby to nie było fałszywe uczucie. Boisz się tego, żeby on cię nie oszukał. Że ty wiesz, że jest to karmiczny związek, ale tak się zastanawiasz, Boże, może to tylko ta karma jest po to, żebym ja coś zrozumiała. Może to nie jest w ogóle warte tego, żebym w to uderzała. Może nic z tego nie wyjdzie, bo może on jest po prostu w stosunku do mnie fałszywy. Ale widzisz, ty masz wielką nadzieję na to, że to jest miłość, tak? Że łączy was to, to powiązanie, że to nie jest tylko, że ty sobie tego wszystkiego nie wymyśliłaś, bo myślę, że ty tego się też boisz. Boisz się, że, że tylko wyobrażasz sobie to, że to jest tylko w twojej głowie, że tak pewnie nie jest, że on będzie miał cię za idiotkę albo za idiotę, jeżeli ty mu to powiesz i yy, mówisz, Boże, no, no, no przecież no nie mogę zrobić z siebie idiotki, tak? Czy głupca. I tak się zastanawiasz, czy to jest, czy to jest tylko w twojej głowie, tak? Czy, bo ty nie wiesz, nie wiesz, co on do ciebie czuje. Ty wierzysz, chciałabyś, zobacz, tutaj, będziesz wierzyć święcie w to, że jest to związek karmiczny. Tylko pamiętaj, tam było to ostrzeżenie. Pamiętaj o tym, że żebyś czasami otworzyła oczy, bo um, jesteś przekonana o tej miłości, przynajmniej jesteś przekonana o swojej miłości, tak, do niego. I wiesz, że nie jesteś w stanie się tego pozbyć, nawet jeżeli byś chciała uciąć ten związek, czy oderwać się od tego, no to nie możesz, bo, bo czujesz ten krzyż na plecach, tak? Krzyż miłości z poprzednich wcieleń. Zobaczmy, o czym on myśli.
On myśli o tym, że wspaniale jest mieć z tobą e, aferę, tak? Czyli romans. I e, myśli też pewnie o tym, że w danej sytuacji, jaka jest, nie macie kontaktu ze sobą. I e, bardzo się tym przejmuje i myśli o tym, żeby coś spowodować, żeby ta e, samotność, jaka między wami zaistniała, czyli czy może to oddalenie, żeby to zlikwidować. Zobacz, tu przychodzi bomba, tak? On chce tą bombę, tą wieżę, która tutaj zaistniała, czyli to oddalenie między wami, on chce ją zniszczyć. On już myśli o tym, Boże, co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić, żeby rozwalić tą, to oddalenie między nami, to, to, to zimno, tak? Bo podejrzewam, że po prostu nastąpiło coś takiego, że może ty zdecydowałaś, że nie, ty nie chcesz tylko romansu, może ty chcesz od niego coś więcej. I on teraz się zastanawia, co ma zrobić, jak ma sprytnie się zachować, żeby tą twoją, e, twoją oziębłość zniszczyć. Bo on bardzo pragnie z tobą, bardzo pragnie z tobą romansu. I teraz jeżeli jesteście to wy, panowie, to musicie sobie to odwrócić, tak? Że może to wy jesteście teraz oziębli. Może doznaliście tego uczucia, że nie chcecie być tylko tym, tym trzecim w związku, tak? Czy tym drugim mężczyzną w życiu tej kobiety. Bo um, ona myśli o tym, co zrobić, żeby znowu um, doprowadzić do tej sytuacji, która była, tak? Bo nastąpiło zdecydowanie zamrożenie kontaktów w jakiś sposób. I teraz, czy twój ukochany facet, czy twoja ukochana kobieta zastanawia się, jak tu sprytnie rozwiązać tą sytuację, jak to sprytnie załatwić, żeby znowu można było, e, można było z pasją, z pasją z tobą się spotkać, tak? Czy z tobą żyć. Albo odnaleźć się znowu w tym ogniu namiętności. Co się dzieje u ciebie w sercu, kochanie? Zobacz, u ciebie, ty jesteś tak naprawdę bardzo szczęśliwa, że jesteś w, tej, w takiej sytuacji, tak? Że czujesz to, żyjesz tym związkiem z nim. Żyjesz, cieszysz się bardzo, cieszysz się, że masz, że spotkało cię takie szczęście, że tak naprawdę może bardzo długo się o to modliłaś, może w związku, w którym jesteś do tej pory, byłaś po prostu nieszczęśliwa. A może na twoim teraz nastąpiło coś takiego, że odezwał się do ciebie jeszcze ktoś inny, jeżeli jesteś singlem, tak? I widzę to, że naprawdę bardzo dużo nad tym pracowałaś, nad swoją energią, nad swoim osobistym rozwojem, czy duchowym rozwojem, tak? Żeby żeby nie czuć się taka stłamszona przez tą sytuację swoim ukochanym partnerem. Ale ty wiesz, że to jest, no, no tego nie da się niestety uniknąć i to ci daje ciepło na sercu, to ci daje wielkie szczęście, że po prostu masz go. I dlatego, mimo że jeżeli się pokłóciliście, a ty starałaś się urwać to, żeby nie mieć tylko tego romansu z nim, to ci się to nie uda, bo, bo ty po prostu jesteś zakochana. Co prawda, tutaj w sercu pojawił mi się jeszcze drugi mężczyzna. Czy jest to twój mąż? Czy jest to ten inny facet, który też się u ciebie może zameldował teraz? I ty tak naprawdę czujesz się w pełni kobietą. Czujesz, że wiesz, no masz teraz wybór, tak? Już nie jesteś tą szarą myszką, która siedzi pod miotłą i zastanawia się, co będzie z jej życiem. Co będzie z jej życiem, jeżeli tkwi w nieszczęśliwym związku? Co będzie z jej życiem, jeżeli jest samotna? Okazało się, że jest człowiek, z którym jest może twoją drugą połówką. E, okazało się, że jest też drugi człowiek, który też okazuje ci zainteresowanie. I zobacz, zobacz, jakie piękne są te karty. Jest słońce i wielkie szczęście. Ty naprawdę czujesz się szczęśliwa. Bardzo się z tego powodu cieszę, moja droga lub mój drogi. Co jest u niego w sercu? On jest zraniony. Ja nie wiem, może to rzeczywiście była taka sytuacja u ciebie, że ty naprawdę go odstawiłaś. Powiedziałaś, nie, słuchaj, tak nie może być. Może on jest w związku, może to ty jesteś tą trzecią i chciał po prostu mieć z tobą fajną aferę na boku. Ale ty powiedziałaś, nie, ja, ja nie chcę, ja chcę wszystko albo nic. Jesteś mój albo nie jesteś mój. I dokąd się nie zastanowisz nad tym, po prostu zostaw mnie w spokoju, bo ja nie chcę być tą, tą trzecią, która, która czeka ciągle na ciebie, do której ty przychodzisz, spędzasz z nią parę dni, może jeden, może kilka godzin i uciekasz. I postanowiłaś zamknąć to wszystko, tak? Postawiłaś, postawiłaś kropkę nad i. Mówię, mówisz koniec. Nie. I teraz on z tego powodu cierpi, bo on nie może po, po prostu się bez siebie znaleźć, tak? I tak jak już było w jego głowie, on się zastanawiał, co zrobić, co zrobić do jasnej cholery, żeby tę kobietę lub tego faceta znowu do siebie przyciągnąć. I widzisz, zobacz, jak jego serce płacze. To są stare rany. Może mu to coś przypomniało, może się wystraszył, może już nie pierwszy raz jest taka sytuacja między wami, że ty chciałaś to skończyć.
A może jest taka sytuacja, że to ty jesteś w tej, w tej pozycji, że to ty nie wiesz, co masz zrobić. Że ty byś chciała mieć z nim związek, ale też byś chciała mieć swojego, swojego partnera, z którym żyjesz do tej pory. Bo zobacz, u niego w sercu wychodzi konkurencja. Tak? On się boi, że będzie trzecia osoba, a może jest jeszcze inaczej, a może jest tak, że on przez to, że nie potrafi tak naprawdę zakończyć jeden związek, to boi się, że ty dlatego zakończyłaś ten związek, bo jest ktoś nowy na horyzoncie. On się po prostu tego boi. A jeżeli to ty jesteś w związku, to on się boi, że ten twój mąż wygra, że on, on, że go odstawisz. Może już kiedyś go odstawiłaś. I teraz co on będzie robił? On napisze. On napisze, bo zobacz, on już nie może. On jego te myśli w tym sercu będą go dobijać. On będzie się ciągle zastanawiał, Boże, czy ona kogoś ma, czy on ko- kogoś ma. Bo przecież nie macie kontaktu. On nie wie, co ty o nim myślisz. On nie wie, że ty myślisz, że on jest twoją bratnią duszą. On nie wie o tym, jak ty bardzo jesteś szczęśliwa z tego powodu, że go masz. Jak ty jesteś szczęśliwa sama w sobie. Bo wiesz co? Bo to tak jest tą, z, tą, z tym ukochanym naszym facetem. Jeżeli on poczuje, że może być tak, że ty kogoś sobie znajdziesz, to on będzie wychodził z siebie, tak? On będzie wychodził z siebie, dlatego on płacze, on cierpi w sercu i mówi, no nie wierzę, no nie wierzę do jasnej cholery, no ma kogoś, no. No przecież odstawiła mnie znowu, zakończyła to, no to, no to jak? No, no tak mnie kochała, tak tu, ja chciałam sobie fajnie z nią mieć e, romansik, a ona powiedziała, dupa, nie. I teraz ten mówi, no nie, no nie zostawię tego, nie zostawię, muszę zadzwonić, muszę ją gdzieś zaprosić, muszę o nią zawalczyć. Lub ja muszę o niego zawalczyć. I teraz, co ty zrobisz? Zobacz, ty w działaniu nie potrafisz podjąć decyzji tak naprawdę. Nie wiesz. Nie wiesz, co masz zrobić. Nie wiesz, czy masz iść w to nowe, co on ci zaproponuje, czy masz zostać przy starym.
Czy powinnaś zmienić swoje podejście do życia? Czy nie? Może nie podejmujesz tej decyzji, bo są dzieci w domu i ty nie wiesz tak naprawdę. Boisz się tego, jaka będzie, jaka będzie relacja, jaka będzie reakcja wszystkich, którzy wokół ciebie żyją. Jak twoja decyzja wpłynęłaby na twoją rodzinę, jak twoja decyzja wpłynęłaby na twoje dzieci, jak twoja decyzja wpłynęłaby na, na twoich rodziców, na, na twoje koleżanki, na twoje miejsce pracy. Nie wiesz. A może po prostu boisz się zaryzykować. Może on już kiedyś ci to obiecywał, że się zmieni. Może obiecywał ci, że odejdzie od żony i tego nie zrobił. I ty nie wiesz, co masz zrobić. Czy masz pozwolić sobie na to odprężenie i powiedzieć mu: okej, spróbujmy jeszcze raz, zaufać mu jeszcze raz. Pamiętaj, co ci karta tam powiedziała. Nie ufaj ślepo. Nie ufaj. Zastanów się. Podejmij decyzję zgodnie ze swoim sercem. Może odczekaj? Odczekaj jeszcze te dwa tygodnie. Bo zobacz, tu te karty mi mówią, że ty jednak dokonasz tych zmian. Tylko jakich? Na pewno znajdziesz nowy sens życia. Na pewno zmienisz swoje przekonanie o czymś. Będziesz starała rozszerzyć swoje horyzonty. I ta zmiana nastąpi. Tylko czy to będzie zmiana w jego kierunku? Czy to będzie zmiana może w tym kierunku, żeby to z nim zakończyć? Musisz sama wiedzieć lub sam wiedzieć, co jest dla ciebie najlepsze. Na pewno dokonasz zmian w przeciągu tych dwóch tygodni. Jak on? Widzisz, on bardzo by chciał, żeby taka powierzchowna wasza znajomość zamieniła się na coś silniejszego. On będzie wszystko robił w tym kierunku, żeby znaleźć z tobą kontakt, żebyście mogli porozmawiać. I on ci to powie, że on nie chce już być takim, takim bardzo powierzchownym. On nie chce, żeby ten związek między wami był powierzchowny. On chce, chce e, być mężczyzną, na którego będziesz mogła liczyć. Nie wiem, może on ma jakieś inne problemy, może, może po prostu, nie wiem, ma problem z nałogami, tak? I dlatego traktował to wszystko tak bardzo płytko i ty się czułaś niedoceniana w tym związku. I może dlatego też postanowiłaś odejść.
A może rzeczywiście łączy was tylko romans i teraz on zacznie działać. Zacznie działać i przyjdzie do ciebie i ci powie, ja już nie chcę tak. Nie chcę, żeby to było tylko tak, tak wiesz, że się spotykamy, jest seksik i później się rozchodzimy. Ja, ja się zdecyduję na to. Ja, ja chcę z tobą tworzyć coś. Coś stałego. Ja nie chcę być ulotnym w twoim życiu. Ja chcę, żebyś ty mogła na mnie polegać, żebyś wiedziała, że to jest naprawdę przeznaczenie, że ja sobie poradzę, że mam talent do tego, żeby być ci pomocnym, że możesz na mnie polegać. I w szerokim sensie tego słowa, tak? Może ci zaproponuję gdzieś wspólny wyjazd trochę dalej. A może ci powie tak, słuchaj, ja jestem gotowy na ten związek z tobą, ale poczekaj jeszcze. Poczekaj, bo jeszcze muszę załatwić parę spraw. Jeszcze to nie mam tak wolnej drogi, jakbym chciał, ale chcę być dla ciebie. Bardzo wam tego życzę, żeby tak się spełniło. Z jaką energią będziecie wychodzić? Będziecie wychodzić z tego, z tych dwóch tygodni. Jaki wynik będzie? No zobacz. Jest to tworzenie wspólnej przyszłości. Tak? Praca nad związkiem. Praca po to, żeby móc stworzyć sobie pewnego rodzaju raj na ziemi. I energia um, cesarzowej będzie Wam przyświecała. Będziecie tworzyć fajny, dobry związek. Może na początku będzie to związek dalej seksualny, ale ja tutaj widzę naprawdę twarde podwaliny do tego, żeby dalej sytuacja mogła się toczyć już tylko po Waszej myśli. Miejmy nadzieję, że nic się nie zmieni. Miejmy nadzieję, że to tak pozostanie. Miejmy nadzieję, że to nie będzie tylko chwilowe. Bo zobacz, będziecie pracować nad tym związkiem. Cesarzowa to jest kobieta, która jest królową. Ona jest królową, nie tylko domu, rodziny, wspaniałą matką. Będziecie wychodzić z tych dwóch tygodni, czyli w czerwiec będziecie wchodzić z poczuciem naprawdę fajnej energii. Fajnej, że udało Wam się dokonać odpowiedniego wyboru, że macie wszystko, czego potrzebujecie. Bardzo Wam tego życzę. Zobaczmy jeszcze tę naszą ukrytą kartę. Co on chciał Ci powiedzieć, jeżeli chodzi o te dwa tygodnie?
Niepewność. Na moim sercu o, są pewne cienie. Zawsze miałem już y, z tym problem, że tak naprawdę nie wiem, y, czego chcę, jak powinienem miłość wprowadzić w życie. Może jestem po prostu za wielkim tchórzem. Proszę, daj mi kopa. Otwórz moje oczy po to, żebym mógł też otworzyć serce. Widzisz? I tu wychodzi ciągle ta niepewność jego. On nie jest pewny, co się teraz u ciebie dzieje. Dlatego on tego nie odpuści. Jeżeli nie macie teraz kontaktu, moi drodzy, on na pewno, czy ona na pewno do was zadzwoni. Bo tu wydarzyło się coś dziwnego. On nie potrafi się, czy ona nie potrafi się tak dobrze w tym znaleźć. Zaczynają się niepewności, zaczynają się stare rany i się zastanawia, Boże, czy już ją straciłem, czy już jego straciłam? Jest niepewny. I mówi do ciebie, otwórz mi te oczy, powiedz mi, powiedz mi, co do mnie czujesz. Zrób coś, żebym ja potrafił uczucie, które mam do ciebie, wprowadzić w życie. No, fajne czytanie, nie? A teraz, moje drogie i moi drodzy, możecie zadać sobie pytanie, na które odpowiemy. No, wypadło. Gotowa? Sukces. Zaufaj, że będzie happy end na całej linii. Moje kochane i kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie. Proszę Was, jak zwykle, o subskrypcję, o łapki w górę. Zapraszam Was do kontaktu ze mną. I jeszcze raz chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować za tak czynny udział w moich live'ach. Bardzo się z tego powodu cieszę. Kochani, przygotowujcie się do tych live'ów. Wchodźcie na to Tipply i po prostu przygotowujcie się, żeby, żeby to wszystko pięknie i fajnie leciało. Bardzo Wam serdecznie dziękuję jeszcze raz i pozdrawiam. Do usłyszenia.